Na początku było ich dziesięć tysięcy. Przeszli przez sito kilkunastu castingów. W ośmiu miastach oceniali ich najlepsi polscy muzycy i producenci zaprzyjaźnieni z Polsatem. Dziś do Warszawy przyjechało stu pięćdziesięciu najlepszych, by po raz pierwszy stanąć oko w oko z jurorami i to jakimi. Kora, Elżbieta Zapendowska i Adam Sztaba. Kompozytor, dyrygent, o którym Sting i Carreras powiedzieli, że jest skończonym perfekcjonistą.
Ada, to nie wypada.
Wreszcie powstał program, który, w którym e, mówimy o miłości do muzyki w ogóle. Nie ma tylko i wyłącznie śpiewania i nie wybieramy tylko i wyłącznie popstar, jak w niektórych e, formatach.
To dla mnie samej będzie zaskoczenie. Myślę, że to się będzie rozwijać, że ja się będę pokazywać, będę się z tym oswajać.
Tu będzie ważne to, czy ktoś stanowi y, y, kandydata na showmana i na y, kogoś, kto może zaistnieć na rynku dłużej niż jeden sezon.
Słońce wstaje, za oknami deszcz.
To nie jest show dla tych, którzy tylko śpiewają, bo to już było. Po raz pierwszy jest to show dla tych, którzy także grają, którzy są muzyką. Stąd angielski podtytuł Must be the Music. To musi być muzyka. Na przykład taka. Ten instrument to teremin, Ania gra na nim od roku. Utwór to znany światowy przebój. Jeśli jeszcze Państwo nie zgadli, przypominamy oryginał.
Non, rien de rien.
Teremin jest instrumentem trudnym. Dopiero zabrzmi z orkiestrą Sztaby. Tak.
Bardzo kapryśny, reaguje na pogodę. Jeżeli jest zimno, to potrafi, jak ja to mówię, zasnąć i nie grać na przykład przez kilka dni.
Czy instrument zachwyci jurorów? Zobaczymy w marcu. Gama tak zwanych chwytów na jury była jednak większa. Dla Oli to pierwszy casting w życiu. I co wybrała?
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi.
W oryginale też brzmi nieco inaczej.
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi.
Ale przecież jak show to show. Wszystkie chwyty dozwolone. Małgorzata Ziętkiewicz, Wydarzenia.